Witajcie, eManiakTV. Dziś zaprezentuję Wam grę Evolve. Produkcją zajęła się grupa Turtle Rock, znana z Left 4 Dead, świetną strzelankę kooperacyjną. Tutaj też mamy tytuł skierowany stricte dla ludzi, którzy lubią grę w kooperacji. Mecze odbywają się pojedynek 4 na 1. Jak widzicie, jest 4 łowców i jeden potwór, którego trzeba upolować. Można wcielić się w samego potwora i walczyć przeciwko czterem lub 4 na 1, czyli taki 1 versus 4. I tak, łowcy dzielą się na tego, co leczy, oczywiście wspiera snajperkami z dużej odległości. Tu jest wsparcie, czyli wszelkiego rodzaju naloty, ciężka amunicja, tarcze osłonne. Tutaj jest traper, który wyśledzi wszystko naszego potwora, zakłada pułapki, sprawia, że ten potwór tam nie może się ruszyć na przykład przez jakiś czas. Oczywiście ma też karabin. No i osobą, którą ja lubię grać, to jest szturmowiec. Takie typowe mięso armatnie na pierwszej linii ognia, givera i tak dalej, i tak dalej. Ten akurat rzuca miny. Są też jeszcze inne postacie, które się zdobywa w miarę grania i zdobywania wyższego levelu. Bardzo to zasługuje na plus, bardzo fajne jest rozwijanie postaci. Dobra, my zrobimy teraz sobie, aha, bo tu mam customizę, włączyłem. Dobra, rzucamy mecz. Mecz starting. Oczywiście powiem, co jest na minus. Na minus to już mogę powiedzieć, to jest długość wczytywania się. Wszelkiego rodzaju loadingi to jest absolutnie śmierć tego tytułu. To jest coś, co zabija, ponieważ pojedynki, jak za chwilę zobaczycie, są bardzo emocjonujące, wciągające.
How come you're always in such a good mood before we drop, Hank?
Naprawdę, jak się gra, chce się zagrać kolejny, następny mecz, ale czeka się na niego nawet jak ja gram solowo, gdzie boty sterują pozostałymi członkami
Ain't no use stressing yourself out, darling. Yes, this moment is no place for worry.
Still, I might be a little worried if I was about to fight a two-story killing machine and my only armor was a beard you could lose a sandwich in.
drużyny i bestią. No naprawdę czeka się no, tak, że potrafi ten tytuł
Well, great. Now I am a little worried.
przez to no, zabija te emocje,
Thanks for that, pal.
Happy to help.
które wcześniej mamy we wcześniejszym pojedynku. Chciałby się następny pojedynek, a tu niestety. Dobra, mamy do zniszczenia jaja. O, tu mamy na przykład 100 metrów. Dobra, mamy jump packi. Nimi się lata. Dobra, lecimy zabijać jaja.
Is that a rocket?
Musimy zabić jaja. Oczywiście w całym uniwersum są nie tylko duże potwory, ale są mniejsze, które mogą nas zabić. Tak naprawdę na mapie wszystko może nas zaatakować.
Or us, in this case, during emergencies.
Są Są potwory, które są... Dobra, aha, to nie sobie na to. O, widzicie, o to jest właśnie nalot, który wrzucił gościu od wsparcia. Ja mam tutaj taki. Dobra. Tam widzimy 263 metry, to gdzieś potwór zabił jakąś zwierzynę, którą na przykład jak zje, to wzrasta, bo ma 3 poziomy wielkości. To możemy też zabijać. O, co to jest? Co to jest? O, jeden się wykluł. Dobra, no, jakiś jeszcze mniejszy. No, oczywiście ich mamusia jest duża. Mapy są olbrzymie, naprawdę. To nie jest mały teren. No, mam jump pack akurat z bonusem 200. Ale pokażę Wam na przykład tak wspinanie. To jest poprzez naciśnięcie jump packa. Dobra, to mamy. Tak jest. Dobra, dajemy, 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 dajemy. To jest akurat punkt, słaby punkt, który jak bardziej bonusowo rozwalamy. Dobra. Zmieńmy coś tutaj. Chyba jest potwór. O jest, mamusia przyszła. Nie, to jest ten mniejszy potwór. O, widzicie, jest teraz założona pułapka, gdzie ten potwór nie może odejść. Tam był rzut. No tu się dzieje cały czas, że full granie i... O, ale dostałem z kamlota. Granie i komentowanie. O, kurde, nic nie widzę. Ale zadyma. Pełen chaos. Wykluł chyba tuning, tak? O, tam leży mój członek, trzeba go wesprzeć. Co to jest? O, ale dostałem z kamlota. O, zabijał tamten. Ja też leżę. Megi, uciekaj! Uff.
Firing on an egg! Traps ready. I'm down.
I monster wygrał. Tak to wygląda. Gra nie jest łatwa. Potwory są naprawdę trudne, trudnymi przeciwnikami. Teraz bonusy, oczywiście masterowanie, wejdę na level 7. Continue i teraz, dobra, czekamy, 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 czekamy. Teraz mogę wybrać być potworem. Na przykład, no ale dobrze, wybiorę, że będę potworem. I się wczytuje, i się wczytuje, i się wczytuje. Plusy. Świetne uniwersum, duże mapy, zmiany tempa rozgrywki, ponieważ jeżeli tutaj akurat od razu się zakończyła sprawa, ale jak na przykład polujemy na potwora, to najpierw go szukamy, później mamy z nim pierwszą walkę. On jak już jest, jego życie prawie się kończy, zaczyna nam, gdzieś tam nam ucieknie, znowu go szukamy, czyli jest spokojniej, później znowu akcja. Fajne to jest, że jest zmiana tempa rozgrywki. Fajne jest rozwijanie postaci.
Bycie bestią teraz, jak spróbuję zagrać, ale widzicie, to się wczytuje, wczytuje. No w dzisiejszych czasach to no, takie wczytywanie, to tym bardziej, że gram nie w multi po sieci, rozumiem, żeby jakieś połączenie z serwerami czy coś, tylko normalnie na konsoli. Dobra, wybieram tego. O, tu jego plusy. A, dobra, niech ogień i... Dobra. Tu oczywiście tak, tu jak mówiłem o rozwijaniu postaci, później zdobywa się bonus na 30% wierzchu. Dobra, i teraz czekamy, czekamy. Mówię, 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 to się wczytuje, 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 wczytuje. To jest największy minus i bolączka tej gry, że chcemy następny pojedynek, ale czekamy na niego, czekamy. Wracając, bycie bestią teraz jak jest, jest bardzo fajne. Gra się fajnie. Czego mi brakuje? Jest tu masę świetnych map, świetne uniwersum i te świetne uniwersum aż się prosi o to, żeby zrobić... O, widzicie, to jest jakiś... O, a tu mogę upolować, żeby jak je upoluję i je zjem, to będę wracał. To aż się prosi, żeby zrobić chociażby, bo jeżeli jest połączenie 4-1, tak, mam czterech w teamie, plus jestem potworem, to jako bycie solowym graczem też mógłbym mieć jakąś solową fabułę, bo uniwersum jest ku temu świetne. No, mało to dramatycznie powiedziałem, ale może zdążę dojść do poziomu drugiego potwora. No zaraz powinien być. Oczywiście, znaczy będąc na poziomie drugim i trzecim, mam większy atak. O, tu mnie ktoś atakuje, tak? Tu atak. Dobra. Mhm. O, jakiś większy potwór. Dobra. O. O, będzie poziom drugi. O, jest. I teraz jak nacisnę 2 jest Evolve, czyli wchodzę na poziom drugi. Pięknie. Jestem silniejszy. I teraz mogę wydać jeszcze 3 punkty na to. Dobra, na szarżę. Dobra. Evolving kończy się i jeszcze silniejszy, jestem większy. Teraz ja mogę sobie biegać po ogromnej mapie i uciekać. Dobra.
A, dobra, tutaj jest. O, są. No i teraz powalczymy sobie. Mi się uda, bo tu. Wracając. Mapy plusy, świat, uniwersum. Mogłaby być singlowa rozgrywka. I jeszcze jednej rzeczy brakuje. Brakuje mi jeszcze jednej rzeczy. Tego, że jeżeli ktoś ma team, mam czterech kumpli w teamie, owszem, łapiemy bestię, okej. Ale moglibyśmy też rywalizować z czterema innymi zawodnikami na jakiejś mapie. To by dodało więcej możliwości typowego grania w gry, które są skierowane na koopa. Może dodadzą twórcy w najbliższym czasie taką możliwość. Ptaki sugerują, gdzie jestem. Komu bym polecił tą grę Evolve? No naprawdę bym polecił osobom, które mają grupę czterech osób, chcą rywalizować z jakimś śmiałkiem z innego kontynentu, który wcieli się w bestię. No gra ma potencjał, jest dobrze wykonana, ale jest to tytuł na 7,5, 8. Gdyby była ta singlowa rozgrywka, powiedzmy jakaś fabuła, dlaczego, po co i tak dalej, dla chociażby postaci, które możemy wybierać, bo jest ich kilka, na pewno mogłyby mieć jakąś swoją prywatną historię, opowieść, dlaczego się znalazły tutaj, w tym miejscu, dlaczego zostały łowcami. I taki singlowy, fabularny kawałek 8-12 godzin na pewno by... A, tutaj widzę, że... O! Zrzut? Znaleźli mnie. Evolve, jest, będę na trzecim poziomie. No. Kolejne 3 punkty mogę wziąć. I tutaj to już jest. Teraz jestem już największy z największych. I cały czas im uciekam, widzicie. No, mapy są ogromne, ale teraz pójdę ich rozwalić. Tu są już niedaleko. Dobra, dwóch już zabiłem. Tu jest od leczenia, tak.
Dobra. Najważniejsze jest najpierw zabić tego, co leczy. Zginęła. O, trofeum wpadło. No, tak wygląda gra. Mi się uda. Dobra, kolejny. Jeszcze dwóch. A, patrzcie! Teraz ktoś... Kolejni zawodnicy. A, jest jakaś rozgrywka, że cały czas łowcy będą mnie łowić, dopóki nie zginę. Są kolejni. Tam jest... Hunter wins. Dlaczego wygrali? A, nieważne. Tak wygląda Evolve. eManiak TV wystawia tej grze 7,5. Gra powinna dostać 8, ale przez loadingi dostaje 7,5. Komu ją polecam? Polecam ją tym, którzy lubią, mają zespół czterech, lubią grać w koopie. Jak lubisz singlową rozgrywkę, chciałbyś dokopać paru czterem graczy, też to jest gra dla Ciebie. Fajna strzelanka, duże mapy, świetne uniwersum, wciągające, bo naprawdę levelowanie i tutaj jak widzicie rozwój postaci mojej, tu akurat potwora, ale w przypadku lubię grać szturmowcem, jak najbardziej mogę tą grę tym osobom polecić. eManiak TV wystawia ocenę grze Evolve 7,5. Zapraszam Was na www.emaniak.tv. Tam budujemy bloga, gdzie możecie też zobaczyć trailery gier, zapowiedzi i tak dalej, i tak dalej.